Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj jest wtorek, czwarty dzień stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Imieniny obchodzą Rygobert i Suligost, których oczywiście gorąco pozdrawiamy. W Gdańsku mamy sześć stopni Celsjusza, przelotne opady. Blok B T C numer siedemset siedemnaście sto dwadzieścia pięć, cena K N G siedem przecinek dziewięćdziesiąt siedem U S D T, cena cash trzysta sześćdziesiąt pięć K N G, co oznacza, że jeden cash, jeden udział jest warty około jedenastu tysięcy złotych, ponad jedenaście tysięcy złotych, a to z kolei oznacza, że Kanga na dzisiaj wyceniana jest na dwieście dziewięćdziesiąt cztery i pół miliona złotych. To jest kwadrans z Kangą numer siedemdziesiąt osiem. Proszę dajcie znać, jak nas widać, jak nas słychać, udostępniajcie ten materiał. Cześć Łukasz.
Cześć Sławku.
Łukasz, co mówi informatyk, gdy dostanie na prezent na swoje urodziny pendrive'a? Dzięki za pamięć. <laughs>
Dobrze, dobrze.
Powiedz, co się dzieje w świecie Bitcoina i Ethereum.
No mamy e, ziszczenie się wielu czarnych, e, czarnych scenariuszy. E, faktycznie Bitcoin e, spada, spada cały czas. E, chociaż muszę powiedzieć, że od dwa tysiące osiemnastego roku w pierwszym tygodniu roku Bitcoin zawsze rósł. Rósł od sześciu do nawet trzydziestu sześciu procent, więc zobaczymy, jaki będzie ten, ten tydzień. No ale tutaj mamy spadek, chociaż była próba takiego pójścia naprawdę na dno, ale był tak silny opór na poziomie czterdziestu pięciu i pół tysiąca, że nie udało się tego przebić, mimo że był bardzo gwałtowny spadek. Myślę, że wiele, wiele pozycji się polikwidowało, ale jednak wytrzymało. W tej chwili jest chyba czterdzieści sześć i pół. No zobaczymy. W każdym razie, jeżeli faktycznie te czterdzieści pięć pięćset, czterdzieści pięć czterysta zostanie pokonane i będziemy widzieli cenę poniżej, no to otwierają się drzwi do spadków.
Do piekła.
Tak, do spadków. Tam jest mowa nawet o czterdziestu tysiącach dolarów jako takim oporze, trzydzieści osiem, niektórzy nawet wieszczą. No ale to myślę, że jeśli chodzi o wzrosty, to pogadamy jeszcze później, bo to jest duży, duży temat. Z Ethereum podobnie, no ta granica czterech tysięcy została pokonana, spadło, chociaż na trzech i pół tysiącach, podobnie jak w Bitcoinie, był bardzo, bardzo silny opór.
Jeżeli cokolwiek złego miałoby się dziać, czyli przebiliłoby te trzy i pół, spadłoby poniżej trzech i pół tysiąca dolarów, to większość wróżek Wanes i, i Januszy mówi o tym, że spadki mogą sięgnąć nawet dwa tysiące osiemset, czyli bardzo, bardzo istotny spadek. No byłaby niezła przecena. To, to byłaby dobra promocja na to, żeby kupować, chociaż ja chyba nie wierzę już, że w takie, w takie obszary zejdziemy z Ethereum, tym bardziej, że Ethereum w tej chwili jest szczególnie mocne do Bitcoina. To są rekordowe, rekordowe poziomy. Zobaczymy. Rok się dopiero zaczął. Bardzo ciekawa rzecz się zdarzyła trzeciego stycznia, pierwsze notowania wczoraj i niesamowite umocnienie dolara.
Mhm.
Niesamowite umocnienie dolara. Jak się popatrzy na wykresy, to mamy dosłownie pionową kreskę, która z kompletnego dna idzie prosto do nieba. Nie, nie wiem, jak długo to wytrzyma, bo to teraz to może być ruch jedno i strzał jednorazowy, no ale jeżeli będziemy mieli faktycznie wzrost wartości dolara, no to Bitcoin też troszeczkę na tym obrywa.
No zyska, no tak, bo jest notowany do dolara, tak, w tym względzie, ale skąd to się bierze?
Głównie tak.
No bo przecież właśnie chciałem się ciebie o to zapytać, stopy procentowe są podwyższane, czy będą podwyższane i w Stanach, i w Polsce, wszystko na to wskazuje, co tak naprawdę jest mieszanką wybuchową, no bo kiedy podwyższamy stopy procentowe jednocześnie dodrukowując po prostu w sposób nieskończony pieniądze, to jest ryzyko stagflacji, tak, czy czegoś takiego.
Mhm. Tak, chociaż tutaj właśnie administracja Bidena zakłada zaprzestanie dodruku pieniądza. Nie wiem, na ile to są tylko słowa, a na ile to prawda, natomiast faktycznie mówią o tym, że będziemy już mniej, mniej drukowali. No zobaczymy. To ta administracja akurat ma to do siebie, że bardzo często jedno mówi, drugie robi, no ale takie są zapowiedzi.
No to chcę powiedzieć, że czytałem tutaj analizę jednego z tam z ekonomistów amerykańskich, mniejsza o to jakiego, który mówi, że dwa tysiące dwudziesty drugi rok to jest po prostu rok wielkiego krachu ekonomicznego, co właśnie związane jest z tym, o czym przed chwilą powiedzieliśmy, podwyższanie stóp, żeby działać antyinflacyjnie, jednocześnie dodruk. No jestem ciekaw, jak będzie, jestem ciekaw, jaka jest twoja opinia, natomiast jeszcze jedno pytanie, czy uważasz, czy, czy te spadki, których teraz doświadczamy w świecie krypto, czy one mają jakieś fundamentalne uzasadnienie według ciebie, czy
Nie, ja, ja nie widzę, wręcz, wręcz przeciwnie, powiedziałbym, że mamy sytuację taką, że coraz więcej osób, coraz więcej bogatych osób, mam tu na myśli takich bogatych, bogatych, przyznaje się do tego, że ucieka przed inflacją właśnie w kryptowaluty.
tak?
To jest, myślę, jakiś tam mm, dobry sygnał.
Te kwoty, które teraz mamy, zobaczymy, jak długo się utrzymają, ale ja cały czas wierzę w plan B, że jego prognoza wróci do łask i już niedługo zobaczymy sześciocyfrową kwotę w dolarach, jeśli chodzi o wartość bitcoina.
No dobrze, dobrze.
Oczywiście to nie jest porada inwestycyjna w żadnym wypadku.
Jasne. Zwrócę jeszcze uwagę, że jak czytałem, czytałem właśnie tę analizę a propos rynku amerykańskiego, to wskazuje się na to, że tak naprawdę trzeba uciekać w trzy, powiedzmy, magazyny wartości. Złoto, srebro i bitcoin. Jest ciekawe, srebro jest tam wskazywane jako coś takiego, co również może działać mocno antyinflacyjnie. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało.
Przez srebro upadła królestwo czy cesarstwo chińskie w dawnych latach, bo właśnie wybrali srebro, a nie złoto. Okej.
No i znowu popełnili błąd, bo mogli wybrać bitcoina, a wybrali nie wiadomo co tak naprawdę, C B D C. No to skoro jesteśmy przy C B D C, temat nudny jak flaki z olejem, ale ze względów tutaj powiedzmy dziennikarskich musimy o nim wspomnieć. Nie wiem, czy wiesz, że pojawiła się już w App Store i tam w Google Playu aplikacja do chińskiego C B D C.
Możemy ją ściągnąć?
Nie wiem, czy my ją możemy ściągnąć, ale Chińczycy już mogą ją ściągnąć. Także zastanawiałem się, czy najpierw wybiorą App Store'a czy Google Play'a, ale wybrali jedno i drugie. <laughs> Także dzieje się tutaj. Faktycznie mamy do czynienia z tym, że Amerykanie robią dodruk, podnoszą stopy procentowe. Nie do końca jasna jest ich jakby pozycja w stosunku do kryptowalut, a Chiny idą w jednym kierunku, po prostu chcą zdominować tutaj rynek, jeżeli chodzi o C B D C. I mówi się o tym, że to może zagrozić w ogóle pozycji dolara. Ja chyba nawet się skłaniam ku tej myśli.
Ja, ja, ja myślę, że mimo wszystko wolę dolar, który jest taki, jaki jest w tej chwili, od C B D C.
No C B D C to szatan, oczywiście wiemy o tym, e, tak.
Nawet jeśli to jest skierowane przez bank centralny, to jednak możliwości są w jakiś sposób ograniczone, nie? Mogą produkować inflację, mogą dodrukowywać pieniądze i w ten sposób opodatkowywać wszystkich tych, którzy posiadają dolary, no ale nie mogą ci ich zabrać, tak po prostu.
No tak, oczywiście, oczywiście. Także ja też tutaj, żeby to było jasne, potwierdzam nasz manifest, że uważamy, że C B D C w każdej postaci właściwie to wilk w owczej skórze i należy tego unikać e, za, za, ze wszechmiar.
Zdecydowanie.
No dobra, to
Sławek, słyszałeś, co się działo w niedzielę w Dubaju?
akurat tego nie słyszałem.
Drugiego, drugiego, drugiego stycznia, nie wiem czy dokładnie drugiego stycznia, ale nagle zostało ogłoszone nowe prawo.
<laughs>
E, otóż e, za promowanie kryptowalutowych e, skamów płaci się horrendalną grzywnę i można pójść na pięć lat do więzienia.
No.
Znajomi mówili, że na lotnisku działy się cuda. <laughs> Że bardzo dużo osób gwałtownie postanowiło opuścić, opuścić Dubaj. Faktycznie to jest ciekawe. Dużo takich osób, które promowały różnego rodzaju przekręty, różnego rodzaju takie podejrzane projekty. Dużo z nich przebywało, mieszkało w Dubaju. W tej chwili myślę, że będzie dużo ciekawych mieszkań do kupna w Dubaju, będzie można wynająć sobie taniej. No bo faktycznie wszyscy wiedzą, że no może Dubaj to jest jakaś tam ostoja trochę wolności od podatków, ale nie od jakiegoś, jakiejś opresji.
Od podatku właśnie.
No w tym wypadku akurat uważam, że zapromowanie jakieś świadome, świadome promowanie projektów, które są przekrętem, jest oczywiście czynem, który powinien być ścigany i powinny być karane. To, że ktoś oszukuje innych, innych ludzi, to jak najbardziej.
No dobra, ale to w takim razie kto podejmuje decyzję o tym, że coś jest skamem?
I tutaj zaczyna się problem. Nie wiem, jak jest w Dubaju, podejrzewam, że to będzie trudne do wykazania, ale możliwe, że ktoś świadomie i celowo na przykład, nie wiem, promował piramidę finansową.
No właśnie.
W Polsce się udało.
Tak, to chcesz powiedzieć o, o tym, co U O K I K, tak?
O tych trzech, tak, o tych trzech wyrokach. Chyba na osiemset tysięcy łączna kara.
Chyba siedemset pięćdziesiąt, osiemset, coś takiego.
osiemset pięćdziesiąt, no
Czy powiedzmy sobie drobna kara w gruncie rzeczy.
niestety, nie taka duża.
No ale bo mówisz o U O K I K-u, to może dokończ, o jakich nazwiskach mówimy, czy nie chcemy tego ujawniać?
Może zainteresowani sobie wyszukają.
W każdym razie chodzi o grupę osób, które promowały w modelu M L M no, pewne projekty i U O K I K, z tego co ja czytałem, po prostu zarzucił, że one świadomie nagabywały do projektu, który był skazany na, na porażkę, czy narażał na utratę wartości tych, którzy inwestowali. To każdy, kto jest zainteresowany, niech tam zajrzy. Natomiast właśnie nie wiem, czy wiesz, że oprócz kary finansowej, która w mojej ocenie jest po prostu śmieszna, dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych na głowę dla kogoś, kto tam pozarabiał po prostu grube miliony, to, to jest po prostu nic, ale U O K I K zażądał innej jeszcze kary. I uważam,
Ach, wiem, oni mają napisać na swoich mediach społecznościowych.
tak, na social mediach mają napisać, że tutaj popełnili błąd i tak dalej, i tak dalej.
Tak. Przepraszają.
W gruncie rzeczy U O K I K chce uderzyć w ich mandat i przestrzec powiedzmy tutaj przyszłych inwestorów, żeby strzegli się przed trzema muszkieterami.
Faktycznie.
Natomiast <laughs> powiedzmy sobie szczerze, jestem pewny, że chciałbym zobaczyć te wpisy na tych social mediach, jak oni je przygotują.
Tak.
Na pewno będą formalnie ok, ale co do przekazywania treści będą nie takie, jakbyśmy oczekiwali.
A, a propos, a propos wpisów, nie wiem, czy wiesz, że bracia Bogdanow nie żyją.
No.
Nie, podejrzewam, że nawet nie wiesz, kto, kto to jest.
To właśnie, kto to jest?
No widzisz, to bardzo ciekawe. To są dwaj bracia, identyczni bracia, wywodzący się z bardzo szlachetnej rodziny, z bardzo bogatej. W latach siedemdziesiątych uchodzili za symbole seksu i w ogóle byli bożyszczami.
Tak.
Jeden naukowiec fizyk, drugi naukowiec matematyk. Prowadzili wiele programów popularno-naukowych, wiele udanych prac. Można powiedzieć w czepku urodzeni, życie im tylko kładło róże pod nogi. Natomiast zasłynęli później tym, że zaczęli robić sobie operacje plastyczne. I poszli w takim kierunku, że jak się popatrzy na ich zdjęcia, to człowiek ma wrażenie, że ogląda komiks.
Rozumiem.
Naprawdę wygląd jest niesamowity. I dlaczego o tym teraz mówię? Ponieważ bardzo wiele memów kryptowalutowych jest opartych o ich wizerunek. Jako najczęściej są pokazywani w zestawieniu typu ich dwóje, zdjęcie dwoje, jak mówią o tym, że zaczną inwestować w kryptowaluty, jak jeszcze są młodzi, a potem pokazane zdjęcie właśnie po tych operacjach, gdzie wyglądają naprawdę karykaturalnie i no, jak czarne charaktery z jakichś filmów Marvela.
A, rozumiem, tak.
I powiedziane jest o tym, że na przykład tak wyglądają po dwóch miesiącach tradingu na Bitcoinie. No ale niestety nie żyją, ponad siedemdziesiąt lat mieli jak umarli, w odstępie chyba jednego dnia siebie.
No właśnie, bo to jest zaskakujące.
Bardzo, bardzo ciekawe.
To są bracia bliźniacy, tak? Jak rozumiem.
Tak, tak, jedno, jedno jajowi, także identyczni. No ale to, to taka, tylko a propos memów, będzie trudniej o nowe zdjęcia.
No to w takim razie już myślę, że jest dobry moment, żeby przejść do pewnych wątków historycznych. No bo wiesz, jaką rocznicę właśnie obchodziliśmy. Początek roku.
No, domyślam się, ale powiedz, ogłoś to.
No, trzynasta rocznica jakby wystartowania, uruchomienia bloku Genesis, czyli wystartowania Bitcoina. No i warto może trochę pospominać o tym, no nie ma co tutaj ukrywać, jest to trzynasta rocznica kluczowego, jednego z ważniejszych w historii świata w ogóle wydarzeń, tak bym tutaj powiedział. Kim był Satoshi Nakamoto według ciebie?
Według mnie przede wszystkim był naprawdę błyskotliwym naukowcem. Naukowcem w tym znaczeniu, że wymyślił pewną ideę, ale kim był fizycznie, kim był tak naprawdę, kto, jak to, co to była za osoba, bo uważam, że to była jedna osoba, to skłaniam się do tej samej tezy, którą ty mówisz, czyli tak, że to, że to jest on.
Hal Finney.
Zresztą ostatnio Elon Musk chyba ogłosił,
Elon Musk właśnie powiedział, że to, był, że to jest Nick Szabo.
właśnie ten drugi gościu, który się pojawia, również jako osoba podejrzana za bycie Satoshi Nakamoto.
Tak, no, e, e, Nick Szabo to jest człowiek, który żyje, też wybitny inżynier. E, on był angażowany w projekt BitGold, e, czyli jak gdyby taki protoplasta Bitcoina, stąd na niego się wskazuje. No i Elon Musk faktycznie mówi, że to może być on. E, Co sam Nick na ten temat mówi, e, nie wiem. Natomiast powiem ci, bo oczywiście dużo refleksji przychodzi do głowy w kontekście tej rocznicy. Ja, ja myślałem o, o Halu Finneyu z tego względu, że po pierwsze był to pierwszy człowiek, który odebrał e, pierwszy transfer bitcoina, więc sobie myślę, to byłoby najprościej zro- zrobić.
Bitcoina? Mhm.
Po drugie, mniej więcej umarł w tym samym czasie, kiedy Satoshi Nakamoto w mediach po raz ostatni dał jakiś komunikat. E, Zresztą powiedział, że teraz musi się zająć swoimi sprawami. To był ten moment, kiedy WikiLeaks e, zaczęło być jakby mocno na tapecie. WikiLeaks, czyli wyciek wszystkich informacji o tam dyplomatycznych działaniach.
Mhm.
No i, ale powiem ci, dlaczego pojawiła się w mojej głowie wątpliwość, ponieważ całkiem niedawno ujawniono rzekomą korespondencję pomiędzy Halem Finneyem i Satoshi Nakamoto. Maile, nie wiem w jaki sposób, jest cały wielki jakby artykuł na ten temat, natomiast czytając te maile widać, że Satoshi Nakamoto konsultował się z Halem Finneyem w zakresie jakichś tam tematów, na przykład jak zapisać gdzieś tam jakiś pływający przecinek, jak to zaimplementować i tak dalej. I to by musiało oznaczać, że albo Hal Finney był naprawdę przegeniuszem, że on spreparował jeszcze wcześniej korespondencję, która została później odkryta, albo jednak Satoshi to jest ktoś inny. Jedna rzecz nie daje mi spokoju. Myślę, że nie ma na świecie człowieka, który byłby jednocześnie genialny i jednocześnie potrafił opanować się przed tym, zakładając, że on jeszcze żyje, żeby się nie ujawnić. I w tym względzie myślę sobie,
Jeszcze, żeby się nie skeszować, nie?
no właśnie, i nie skeszować, tak? No bo przecież mówimy o tych portfelach
Olbrzymich portfelach, tak.
i no, no właśnie, no bo pierwsze bitcoiny były kopane tam chyba jeden milion bitcoinów, tak? Jest ten.
Tak, to jakieś olbrzymie, olbrzymie ilości.
I pomyślałem sobie w ogóle później, że co by się stało, gdyby za bitcoinem stanął jednak ktoś konkretny i że to by było ze szkodą. Bo byśmy po dwudziestu, trzydziestu latach zaczęli mówić, że to był pewnie gwałciciel dzieci, czy że sam był coś tam w dzieciństwie miał zrobione, że to jakiś bolek i tak dalej. A bitcoin w gruncie rzeczy ideowo jest nie do zaatakowania, bo nie można wskazać osoby, która go stworzyła. Co prawda później poszedłem dalej i pomyślałem sobie o Charlie Lee, który stoi za Litecoinem i choćby za kolegą Buterinem, który stworzył Ethereum i chyba nikt ich tam jakoś szczególnie nie atakuje w tej chwili, ale fakt, że za Bitcoinem nie ma jakby istoty człowieka, też dodaje temu wszystkiemu jakiś tam smak.
Nie, nie, nie atakuje. No tak. No, no na pewno myślę, że kluczem jest to, że nie wiemy, kto jest i są silne podejrzenia, że ta osoba nie żyje.
Więc tak.
To jednak daje nam poczucie pewności, jeśli chodzi o te pierwsze bitcoiny. To, bo gdyby taki milion bitcoinów nagle wpadł na rynek, to myślę, że narobiłby sporego, sporego zamieszania.
No trochę smrodu by narobił, no tak.
No, Sławku, a to może, ponieważ dzisiaj mamy pierwszy dzień roku, to może coś opowiemy o przyszłości. E, może powróżymy coś, e, jakieś e, zakłady, ile będzie za rok o bitcoinie?
Mówisz o Bitcoinie?
Skupmy się może tylko na bitcoinie.
Celowo unikasz <laughs> pewnie dyskusji o Kandze. <laughs> Nie, nie, nie mówię, że celowo, bo my po prostu o cenie Kangi nie możemy mówić, na pewno będzie najlepiej jak się da. Jeżeli chodzi o Bitcoina, to powiem ci, co myślę. Myślę, bo pamiętam nasze rozmowy właśnie sprzed roku. Zresztą chyba rozmawialiśmy na ostatnim kwadransie na ten temat, a jeżeli na kwadransie, to gdzieś tam rozmawialiśmy, że ja prognozowałem cenę sto dwadzieścia tysięcy dolarów pod koniec zeszłego roku. Nie, znaczy nie pod koniec, tylko że to będzie A T H, którego doświadczymy w ciągu tego.
Mhm.
Ty chyba dawałeś nawet więcej.
dwieście chyba, no.
No, jechaliśmy na entuzjazmie.
Podtrzymujemy?
Nie, nie, ja właśnie chcę teraz powiedzieć, że uważam, że dochodzi do pewnej petryfikacji, stabilizacji, bo jedną rzecz, zanim jeszcze pogadam o tej cenie.
Podtrzymujemy prognozy?
Nie, nie wiem, czy wiesz, na, na pewno intuicyjnie to czujesz. Ubiegły rok był, miał swoje A T H, jeżeli chodzi o inwestycje w funduszy i w ogóle e, takich graczy, którzy są instytucjami. Gdzieś tutaj mam notatkę, że zaraz może spróbuję odnaleźć, ale e, trzydzieści miliardów dolarów w ubiegłym roku zainwestowano. Poprzedni wynik, jakiś tam inny rok chyba poprzedzający, to były cztery miliardy dolarów, no nie?
No tak myślałem, dziesięć razy mniej, no.
No więc chodzi mi o coś takiego, że jeżeli nagle na rynku pojawia się taki kapitał i to jeszcze było głośno pompowane, że, że tam wchodzą kolejne instytucje, inwestują i my tak naprawdę jak gdyby podwoiliśmy czy potroiliśmy wartość bitcoina, bo bitcoin pod koniec dwa tysiące dwudziestego roku był warty około dwudziestu paru tysięcy dolarów, tak? Ty masz pamięć do liczb, ja ten.
Tak, no trochę mniej nawet, no.
No właśnie, no to no, właśnie, no to jakby skoro tak wielkie instytucje weszły, tyle się zadziałało, co prawda Elon Musk tutaj trochę nam poprzeszkadzał, ale, ale myślę sobie, że my tak naprawdę, czy Bitcoin zaczyna budować bardzo solidne fundamenty i oczywiście chciałbym zobaczyć w końcu te sto tysięcy dolarów, a później milion dolarów,
Kurczę, aż sprawdzę.
Ale właśnie teraz nie mam intuicji. Raczej intuicyjnie bym powiedział, nie, mam intuicję. Myślę, że nie przekroczymy stówy w tym roku.
Okej, dobra.
A ty jak uważasz?
Ja jestem przekonany, że wrócimy do planu B e, i że będziemy mieli wzrosty. To jest moje, moje osobiste przekonanie. Sprawdziłem rok temu trzydzieści cztery tysiące kosztował Bitcoin, więc więcej niż, niż pamiętałem. No ale urósł, nie? To w ciągu roku urosnąć o pięćdziesiąt procent, to, czy tam czterdzieści procent, to jest i tak wielki sukces, nie? Nie ma takich typowych inwestycji, a gdyby jeszcze popatrzeć na wykres, to momenty, w których było dużo taniej, to są bardzo, bardzo małe, nie? Tam najniższa cena spadała do
No,
dwudziestu tysięcy, to tak jak patrzę teraz na wykres. No, nie było, nie, nie, nie było jakichś takich gwałtownych spadków.
okej. No to według ciebie jak, jakie będzie A T H w tym roku?
Ja myślę, że przebijemy sto tysięcy na pewno.
No to ja mówię, że nie przybijemy. O, <laughs> ale nie, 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 że się zakładamy, w sensie, bo to nie jest tak, ja po prostu tak, e, zo, e, zo, zobaczymy.
Dobrze, okej. Nie, nie, w żadnym wypadku, ale wypomnę. <laughs> Jak wygram.
<laughs> No ale e, wspomniałeś o tych czterystu procentach, to chcę ci powiedzieć, że e, nasz wspólny znajomy, może nas ogląda, bo na tym powiedziałem, że o tym wspomnę, Mariusz, Mariusz Czy. Mariusz Czy, człowiek, który ma wiedzę na temat klasycznych finansów i raczej zawsze był, powiedzmy, wątpiący w kryptowaluty, podesłał mi dokładnie chyba wczoraj artykuł, w którym jeden z polskich analityków podsumowuje, jak w ogóle wyglądała sytuacja, jeżeli chodzi o rynki inwestycyjne i tam porównuje złoto, jakieś tam metale i, i, i tak dalej. I chodzi o to, że podsumowuje to w ten sposób, że nie ma wątpliwości, że nie tylko w ciągu ostatnich trzech lat Bitcoin po prostu wszystkie metody inwestycji kładł na plecy, ale wygląda na to, że jak się podsumuje dziesięć lat, to po prostu Bitcoin jest nie tam, że jest zwycięzcą, tylko to jest tak, że w gruncie rzeczy trzeba go obciąć, żeby ci pozostali mogli się jakoś tam klasyfikować, no nie, bo skala nam się zepsuła.
Stali w ogóle widoczni.
Tak więc,
No jejku, no słuchaj, no w dwa tysiące czternastym roku mieliśmy cenę sześćset dolarów.
no właśnie.
To jak z czym tu konkurować, nie? To się nie da.
No właśnie i nawet komentarz tego, tego człowieka, Tomasz Gessner, nie, nie znam go, ale na, pozdrawiamy bardzo serdecznie, on napisał, że niekwestionowanym liderem jest Bitcoin, czyli projekt anty-fiat.
Ale pozdrawiamy.
I tutaj podsumowuję w taki sposób to, że kto by pomyślał, że czysty i nieuregulowany rynek może osiągnąć takie efekty.
Kto by pomyślał,
Kto by pomyślał właśnie. No i to jest po prostu wielka wskazówka co do wolnościowych tutaj podejść. Kto by pewnie pomyślał, czy kto by założył, że gdyby rynek czysty był i nieuregulowany w innych obszarach przemysłu, co by się tam działo, byłoby po prostu wielkie szaleństwo.
co by tam się działo?
Łukasz, w ogóle ruszyłeś tym pionkiem i tutaj w komentarzach jest cała dyskusja na temat tego, co tu się dzieje. <laughs> Więc jeden ruch, follow, follow the news, bym powiedział.
Tak, follow the news.
<laughs>
Ja tylko powiem, e, szykuje się nam konferencja w marcu, na której będziemy, dziewiątego dziesiątego marca w Warszawie.
No właśnie.
E, zapraszamy wszystkich, e, chcemy się z wami spotkać. E, będzie e, jak w Rzymie, e, albo nawet lepiej. Nie, będzie lepiej. E, to, co e, robiliśmy, prezentowaliśmy, jak można korzystać z aplikacji, pokazywaliśmy możliwości korzystania z kantorów. Mieliśmy i będziemy mieli teraz w Warszawie dwa, dwa fajne speeche, na które już teraz zapraszamy.
Tak.
Będzie okazja porozmawiać, spotkać się. Będzie naprawdę dużo dobrego czasu i dużo różnych okazji, konkursów. No, może jeszcze nie zdradzajmy wszystkiego, ale
Ale myślę że właśnie, że ważne dziewiąty, dziesiąty, ponieważ to nie jest weekend, to proszę wpiszcie to sobie w kalendarz, no bo jedziemy tam z myślą nie tylko po to, żeby zrobić wielkie show i pokazać wszystkim, kto tutaj rządzi, to po prostu chcemy się spotkać i poprzybijać piątki i po prostu pogadać i myślę sobie, że to jest najlepszy właśnie moment.
tak.
No i a propos takich działań związanych z Kangą, to czy możesz mi powiedzieć, co takiego się będzie działo w tym i w następnym tygodniu, jeżeli chodzi o giełdę?
Bardzo dużo. Będzie się bardzo dużo działo. Już w czwartek rozpoczyna się, otwieramy nowy rynek V Empire. Zachęcam do zapoznania się z newsami. W czwartek możliwość oferty sprzedaży, w piątek oferty kupna, czyli otwarcie pełne rynku, a w sobotę wypłaty. A w przyszłym tygodniu będziemy mieli pierwszy flash sale we wtorek, pierwszy flash sale w tym roku.
W tym roku.
Tak, bardzo ciekawy, interesujący projekt, który no, może jeszcze nie, będzie, nie będę o tym mówił, to będziemy, będzie inform-, będziemy informować o tym w, w kolejnych newsach, ale zapowiada się interesujący projekt i, po, i w kolejnych tygodniach mamy już wypełniony kalendarz prawie do końca marca, więc nie, nie ma się co, co martwić, będzie, będzie co robić, będzie się działo, tak.
Będzie się działo. Będzie się działo. E...
Ja mogę powiedzieć tylko o jednym jeszcze projekcie, który będzie w tym miesiącu. To jest, mówię o tym projekcie, to jest projekt, jeszcze nic nie będziemy zdradzać, ale to jest projekt, którego liczba followersów na Facebooku wyraża się, liczę zera, przepraszam, siedmiocyfrową liczbą i z przodu wcale nie jest jedynka, tylko coś znacznie, znacznie większego.
Mówisz o tym? <laughs>
No ale to tak tylko, żeby zachęcić.
To ja bym powiedział, ale to żeby tylko trochę jakby ten, nie ma tam też dwójki, a jest Cyfra parzysta na początku.
Tak.
<laughs> Także tutaj ten, no to będzie, będzie się działo, będzie to bardzo ciekawe. Za tydzień również damy newsy na temat nowych lokalizacji kantorów, które będą naprawdę bardzo egzotyczne i ciekawe i myślę, że wszyscy będą zasko- będziemy zaskoczeni. Natomiast jutro spotykamy się na A M ie Ask Me Anything, która zaczyna się o godzinie szesnastej polskiego czasu i będziemy dyskutować przez całą godzinę, przy czym podzielimy prawdopodobnie to na dwie części. Pierwsza część będzie po polsku, później druga po angielsku. No chyba że trzeba będzie przedłużyć, to będziemy dłużej rozmawiali. Także jeżeli macie jakiekolwiek pytania albo wątpliwości, to proszę przysyłajcie na Telegramie albo na Customer Service, tak żebyśmy mogli się ewentualnie przygotować, chociaż oczywiście zawsze chętnie pójdziemy na żywioł. E, tak,
Jedną rzecz chciałem powiedzieć, zwrócić uwagę, bo powiedzieliśmy o wzrostach Bitcoina, dlaczego są wzrosty, dlaczego spodziewamy się wzrostów Bitcoina.
tak.
I ja teraz e, chciałem powiedzieć, dlaczego. Pozwól mi tylko jednym zdaniem to skomentować.
Aha, no jasne, jasne.
Otóż przed Nowym Rokiem, teraz nie mam danych, ale przed Nowym Rokiem, przed pierwszym stycznia z Coinbase'a przez ostatni tydzień codziennie uciekało ile bitcoinów? Ile ludzie wypłacali bitcoinów z Coinbase'a? Podkreślam, co oznacza wypłacanie. Wypłacanie oznacza, że ludzie mówią, nie będę sprzedawał. Tak, wypłacam na swój portfel, będę tam trzymał, to jest moja lokata kapitału.
No tak.
Ile to będzie? No, znacząco.
No nie chcę strzelać, nie, nie chcę strzelać.
Nie chcę, okay, dziesięć, dziesięć tysięcy. dziesięć tysięcy bitcoinów każdego dnia. Także e, widać, że, a, a pamiętajmy, że na Coinbase nie kupują e, instytucje, tylko raczej zwykli, zwykli ludzie, więc czterysta pięćset milionów każdego dnia opuszczało, e, opuszczało rynek. To jest bardzo dużo. To,
No to tutaj dodam, jeszcze uzupełniając w takim razie tą, tą myśl. Nie wiem, czy wiesz, że względnie mamy coraz mniejszą ilość portfeli wielorybów. Co oznacza, wieloryb to jest ktoś, kto trzyma więcej niż tysiąc bitcoinów na jednym adresie.
mhm.
Względnie ta wartość maleje, co oczywiście wynika z tego.
To dobrze czy źle?
W mojej ocenie to dobrze, bo to oznacza, że nas rośnie adaptacja kryptowalut. No nie, że szare żuczki takie jak ja i pewnie ty też jak gdyby wchodzą w ten świat i to, jakby to jest dobra wiadomość. Mamy najniższy wskaźnik wielorybych portfeli w ogóle od samego początku, co jest zgodne jak gdyby z intuicją i ze statystyką, ale tak to wygląda.
Bardzo dobrze.
Dobrze, Łukasz, jak zwykle wyszły nam dwa kwadranse.
Chyba musimy zmienić co jeszcze.
Dobra, tutaj widzę jakieś komentarze, ale widzę, że to nie ten. <laughs> Dobra,
Widzimy się jutro.
jutro. Widzimy się jutro. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Hej.
Do usłyszenia. Cześć.